Hej, cześć. Miałem nic nie kręcić, ale zacząłem robić zdjęcia dla klienta. Taki mam nawyk, że jak coś wymieniam, to robię zdjęcia dla klienta, żeby klient widział, że jest wymienione. No to sobie pomyślałem, że nagram wam, w jakim fantastycznym miejscu jest umieszczony wentylator nadmuchu w Nissanie Qashqai'u. Zobaczcie. Tam jest tylko ta jedna śrubeczka, co go trzyma po lewej mańce i go się przekręca i się go wyciąga. Ale żeby to zrobić, to trzeba całe te graty tutaj odczepić, łącznie z pedałem hamulca i przyspieszenia. Także troszeczkę tu jest zabawy, żeby to wszystko zrobić. Sam przyznam się szczerze, że oglądałem pierw filmik na YouTube po angielsku, gdzie w ogóle ten wentylator jest, bo go nie widać. Nie ma. Jak się filtr przeciwpyłkowy wyjmie, tam faktycznie przez ten filterek przeciwpyłkowy widać śmigiełka wentylatora. No to w ten sposób można się kapnąć, gdzie on jest. Ale to mówię, no mi dużo YouTube pomogło. Zresztą tak samo jak wam wszystkim pomaga YouTube. Także ja to składam do kupy i życzę wam powodzenia w waszych naprawach. No i do następnego razu. Cześć, trzymajcie się.